Bezpieczne wakacje. Wraz z latem nadchodzą wakacje, czyli czas podróży, radości, zabawy i odkrywania nowych miejsc. Aby wrócić z wakacji zdrowym i pełnym wspaniałych wspomnień, ważne jest, abyśmy pamiętali o bezpieczeństwie. Oto kilka wskazówek, jak cieszyć się wakacjami, jednocześnie dbając o siebie i innych. Wakacyjne słońce. Słońce jest niezbędne w naszym życiu. Dostarcza nam witaminy D i poprawia nasz nastrój. Jednak kontakt ze słońcem wymaga odpowiedniego przygotowania. Zawsze przed wyjściem na słońce nałóż krem z filtrem na skórę, aby chronić się przed szkodliwym promieniowaniem UV. Noś kapelusz, czapkę lub chustkę na głowie, aby uniknąć przegrzania i udaru słonecznego. Okulary przeciwsłoneczne z filtrem UV chronią Twoje oczy przed szkodliwym promieniowaniem. Staraj się nie przebywać na słońcu między 12 a 15 godziną, gdy jest ono najintensywniejsze. Na słońcu szybko tracisz wodę z organizmu, dlatego regularnie pij wodę, aby się nie odwodnić. Wypoczynek nad wodą. Woda to świetne miejsce do zabawy i ochłody. Pamiętajmy jednak o pewnych zasadach bezpieczeństwa. Zawsze kąp się tylko w miejscach do tego przeznaczonych, gdzie jest opieka ratownika. Zwracaj uwagę na kolory flagi. Biała oznacza, że kąpiel jest bezpieczna, czerwona – zakaz kąpieli. Respektuj wyznaczone granice kąpieliska, aby uniknąć niebezpieczeństwa. Twoje ciało jest nagrzane słońcem. Wchodź do wody powoli, aby uniknąć szoku termicznego. Nigdy nie kąp się sam. Zawsze miej przy sobie osobę dorosłą. Nie pływaj zaraz po posiłku. Odczekaj co najmniej 30 minut po jedzeniu, zanim wejdziesz do wody. Nie skacz na głowę do wody, zwłaszcza w nieznanych miejscach, gdzie dno może być niebezpieczne. Na górskim szlaku. Góry oferują piękne widoki i przygody, ale wymagają odpowiedniego przygotowania. Przed wyruszeniem na dłuższą trasę poinformuj kogoś o swoich planach. Noś odpowiednie buty, najlepiej trekkingowe, i odzież dostosowaną do warunków górskich. Podczas górskich wędrówek zawsze trzymaj się oznakowanych szlaków, aby uniknąć zgubienia się. Miej mapę i kompas. Mogą być nieocenione w razie zgubienia się.
Pogoda w górach jest zmienna. Zawsze miej ze sobą coś cieplejszego i przeciwdeszczowego. Podczas wędrówki w górach może nie być sklepów, więc zawsze miej zapas wody i jedzenia. Dbaj o przyrodę, nie zostawiaj śmieci w górach, zabieraj je ze sobą. Wędrówki po lesie. Las to miejsce pełne życia i piękna, które należy szanować. Zawsze idź do lasu z kimś dorosłym, najlepiej znającym teren. Używaj preparatów przeciw owadom, chronią przed komarami i kleszczami. Las to dom zwierząt. Zachowuj się cicho, aby ich nie spłoszyć. Nie jedz napotkanych, nieznanych owoców. Sięgaj tylko po te, które są bezpieczne i znane jako jadalne. Nie niszcz przyrody, nie łam gałęzi i nie zrywaj roślin. Szanuj naturę. Nie rozpalaj w lesie ogniska. To grozi pożarem. Nie zostawiaj śmieci. Zabieraj wszystko ze sobą, aby las pozostał czysty. Wakacje to cudowny czas, pełen nowych, ciekawych miejsc. Przestrzegając tych zasad bezpieczeństwa, zawsze wrócisz do domu zdrowy i pełen wspaniałych wspomnień. Dbaj o siebie i innych, a każda przygoda będzie udana i bezpieczna. Podaruj mi proszę wirtualną kawę i wspieraj moją pasję do tworzenia edukacyjnych treści dla dzieci. Link w opisie.